Cześć, witam Was ponownie z mojego domu. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać pozycję Viparita Karani, która jest pozycją regeneracyjną. Działa naprawdę bardzo fajnie na krążenie, więc jeżeli miałyście cały dzień w biegu, na stojąco, to polecam po przyjściu do domu zrobić sobie takie 10 minut przy ścianie. I teraz tak, ja pokażę Wam dwie opcje. Pierwsza opcja to jest opcja na podwyższeniu, jakim jest bolster. Oczywiście tutaj można dokładać koce, kostki i wiele, wiele innych, ale ja sobie zdaję sprawę, że ćwiczycie w domu, więc jeżeli macie bolster albo coś takiego grubszego, to układacie go sobie przy ścianie, ale robicie taką minimalną przerwę. Chcemy, żeby tutaj w tą szparę wpadały nasze pośladki. I teraz siadam sobie na brzegu tego bolstera. Nie przejmujcie się, jeżeli on się przesunie, zaraz sobie to poprawimy. I zobaczcie, staram się bokiem wejść na ścianie. Jakby wsuwam się i teraz jak moje stopy już są na ścianie, to takim ruchem pełzającym staram się przybliżyć do ściany. I teraz opuszczam moje pośladki w dół. Jeżeli one się lekko odrywają, to nie jest ważne. Ważne, żeby teraz wasz tutaj kręgosłup znalazł się w delikatnym wygięciu. Możesz ułożyć dłonie w ten sposób lub w ten sposób. Przez chwilę jeszcze zapracuj stopami, wyciągnij pięty w górę, rozszerz palce, a po chwili możesz już rozluźnić nogi. Wzrok cały czas skierowany na mostek, klatka piersiowa uniesiona. I możesz zostać w pozycji od 5 minut do 15. Poczujesz, jak po całym dniu krew ze stóp odpływa, a zmęczone nogi po tej pozycji będą zregenerowane. Jeżeli z jakichś powodów, czy to z powodu problemów z plecami, ta pozycja jest dla Ciebie niekomfortowa, bo to wygięcie jest zbyt intensywne, możesz spróbować ją zrobić na płasko, bez żadnego podparcia, lub możesz użyć koca. Ja sobie zwinęłam dwa koce. Teraz pokażę. To już mi się rozwaliły. Zwinęłam sobie dwa koce na pół.
I teraz z tych kocy robię sobie takiego naleśnika. Ale tak jak mówię, możecie zrobić też to zupełnie na płasko. Ja wolę takie podparcie, dlatego że mam spłaszczoną lordozę i moje plecy mają problem z takim doklejeniem się od razu na podłogę. Po paru minutach na podwyższeniu mogę wysunąć bolster i wtedy jest mi wygodnie. Natomiast w innym wypadku nie jest to dla mnie dobre ułożenie. I robię analogicznie to samo, czyli zostawiam sobie delikatną szparę na pośladki i znowu układam się bokiem i ruchem wchodzę tutaj na szczyty barków, ruchem takim pełzającym podchodzę do pomocy, można sobie ją tutaj lekko poprawić i zobaczcie, zsuwam się w dół. Pozwalam, żeby pośladki moje ułożyły się blisko ściany i tym samym doprostowuję sobie tyły nóg, pozwalam wrócić krążeniu i mogę wyciągnąć się i zregenerować. Viparita Karani. Wychodząc z pozycji znowu przetaczasz się na bok i odpychając się od lewej dłoni podnosisz się do góry. Zapraszam serdecznie na zajęcia. Będziemy robić zarówno pozycje regeneracyjne, jak i wzmacniające, rozciągające. Cześć, trzymajcie się.